Elo, elo moi drodzy, zapraszam na kolejny vlog z kilku dni. Będzie ciekawie, także zostańcie z nami. Moi drodzy, niebieskie napisy mówią Wam o tym, że jesteśmy w Walmarcie. Pawełek, nie tykaj, synuś. Oh my gosh, tak tanio. Chromebook $200. Ale ja już się nauczyłam, najtańszych nie warto nic kupować, bo pojemność zależy, kto do czego potrzebuje. Jak potrzebujecie do zgrywania zdjęć, pojemności, wideo, coś takiego, to taki najtańszy to nie udźwignie. Ale co, zobaczcie, jaka wielka flaga właśnie koło niej przechodziliśmy. Pawełek sobie zakładał kapelusze na 4 lipca. Dawno nie byłam w środku, więc nie wiem, czy zawsze mają tą flagę. A zawsze mają gdzieś tam w sklepach flagi, ale myślę, że taka wielka to założyli na 4 lipca z tej okazji. A ja idę wywołać zdjęcia. Don't touch it, don't, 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 don't touch it.
What is this?
No, nasze zdjęcie. Nasze zdjęcie, proszę Państwa. No, ale trochę nie wymiar taki nie mieli. 8 na 10. No dobra, jest okej. Badajcie na Walmart, jakie ceny. Ja rozumiem, że te górskie rowery, oczywiście z grubymi oponami, ale słuchajcie, tu patrzcie, jakie ceny. Ja ostatnio w TJ Maxie widziałam, ale taki bardziej dziewczęcy, a chcieliśmy taki uniwersalny z Jamesem. No, żeby był i do mnie, i do niego. I tutaj zobaczcie, jakie ceny. A w TJ Maxie ten rower wprawdzie był taki bardziej kobiecy, ale też z taką ramą. I poszedł, bo kosztował chyba tylko $130.
Can we go?
No to ja się nie dziwię.
Can we go?
Ale Walmart się zdrożał, jeżeli chodzi o rowery. To te górskie za 300 to nawet nie są tak drogie w porównaniu do tamtych. Dalej. You can buy it, but we have a lot. Zobaczcie, ile rzeczy na 4 lipca.
Can we buy this one?
Piękna kolekcja. Pawełku, nie. Nie, za duży ten kubeczek.
Can we buy it?
No, just put. Odłóż to. Fajne, takie porządne kubeczki. Tutaj takie plastikowe, ale też fajne. Te plastiki, bo nie takie na raz tylko, że można, zobacz, $7, taki z Teksasu, kaktus, orzeł, gwiazda, serce.
Okay, well, be nice.
6,64, czy jakieś 7 dolarów, jakieś 3,5 i jakieś 5,5. Nice. O, banery też można sobie zawiesić, jak ktoś ma taką porch na wyjściu, taki ganek. Dużo jest takich rzeczy. Jak fajnie tak popatrzeć w niebo. Dzisiaj piękna pogoda. Powietrzyk leciutki, a mimo tego 28 stopni i tak się tego nie czuję. Zachwycam się, słuchajcie. Zachwycam się przyrodą. Naprawdę lubię ten nasz park i okolice. Pawełek tylko z jedną dziewczynką, ale dzisiaj się fajnie bawi, nie wstydzi się. Tutaj właśnie zauważyłam, nie widziałam tego wcześniej, że jest znak na 13. urodziny, czyli dziewczynka Zoe, bo jest napisane Zoe i zresztą takie kolory bardziej dziewczęce, chociaż nigdy nie wiadomo. Amerykanie te znaki na yardę, czyli na front, dają, żeby właśnie było widać. Często ludzie jak widzą, że ktoś wychodzi z domu, a jest coś takiego, no to życzą wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Oficjalnie to jest 13, zaczyna się końcówka teen, czyli nastolatka. A u nas to jest 11, 12, już od 11 lat. To jest niby nastolatki, a w Ameryce od 13. No i co? Jeszcze tam są jakieś nutki, to pewno gra na czymś. A jest napisane cheer, czyli jest też cheerleaderką. O, mają chyba są z Teksasu, bo mają chyba flagę Teksasu, gwiazdę Teksasu, no i amerykańską, tak więc no, fajnie to wygląda, bardzo fajnie. Fajna w ogóle tradycja. Nie wiem, czy to zawsze, czy teraz tylko, bo nie przywiązywałam uwagi, że my tam tutaj też mamy w tym parku flagę. Często zresztą na budynkach rządowych, no i bankach i innych takich. W Ameryce są flagi, ale jakoś tam mi się w oczy nie rzuciła w parku. Co jeszcze miałam mówić, przyglądając się tutaj tym domom, bo tak obserwuję, obserwuję. Zresztą jak jeżdżę po naszym osiedlu, to zawsze lubię delektować się tymi naszymi budynkami i fajną rzeczą tutaj na osiedlu jest to, że te domy nie są właśnie na jedno kopyto jak w większości amerykańskich osiedli.
Jak na większości amerykańskich osiedli. Mogłoby się wydawać, że mają taki amerykański styl, to już widać, że to jest to. Tak, ale one są różne. Nie stoją tak jak na przykład townhouse'y, czyli te domy szeregowe, nie stoją równe. Ten na przykład jest z cegły, ten jest inny, ten obok jest taki bardziej na nasz styl, ten też z czerwoną cegłą na zewnątrz. Tu jeszcze był tam na końcu chyba jest taki, my to nazywamy, o nie, przepraszam, ten tutaj. Nie, ten jest z cementu, to taki niby kalifornijski styl, więc jak popatrzy się na te wszystkie domy, jak jedziemy, to naprawdę one są bardzo zróżnicowane. Budowniczy tutaj te 20 lat temu bardzo fajnie to wszystko rozplanował, bo byłam u wielu osób i w sumie sąsiadka obok nas ma podobny styl, ale już ta sąsiadka, która pilnowała Pawełka, jej rozkład jest zupełnie inny. I byłam też w paru innych domach, które naprawdę mają fajne rozkłady, zupełnie takie unikatowe. Więc bardzo fajnie, że jest różnorodność mimo wszystko.
Why does that look like police? Never mind.
Pytanie o żaluzje, które są popularne w Polsce, a tutaj nie tak bardzo, więc dam Wam znać, skąd kupiłam. I żeby nie być gołosłownym, moi drodzy, wpisałam w search na aplikacji Walmartu, proszę, tutaj widzicie Walmart, Zebra, to się u nas tak nazywają, Blinds for Windows.
Ja kupiłam <laughs> właśnie z Walmartu. Pomimo że to są europejski taki styl i raczej tego tutaj nikt nie ma, zawsze Amerykanie mi się pytają o to, to ja wzięłam to z Walmartu. Możecie takie kupić też w naszych amerykańskich sklepach, bodajże Home Depot bądź Menards, chyba 58 gwiazdek, znaczy reviews jest ok, 4 w ogóle bym tu nie brała. Trzeba patrzeć, kto sprzedaje, czy jest dużym sprzedawcą, czy można oddać do sklepu, mają różne kolory, musicie sobie sami wymierzyć i powiem Wam, że James akurat założył je sam. A tutaj jedno, zobaczcie, <laughs> jedna opinia tylko, no ale dla przykładu weźmy, macie tu w inczach pokazane, jakie są rozmiary. Tutaj akurat sprzedają czarne, białe tylko, są szare, są inne. A zobaczcie, ma tylko 8 opinii, ja bym tego nie brała. W każdym razie myśmy nie wzięli na wszystkie okna. Zdecydowaliśmy, że na te okna tutaj w pokoju familijnym nie bierzemy i również nie wzięliśmy na okno, oczywiście wielkie, półokrągłe nad drzwiami. Takie bay window. Tak więc polecam. Więc możecie tak sobie po prostu popatrzeć. Nam wszystkie prawie przyszły dobre. Jedne źle wymierzyliśmy i James je sam zainstalował. One są, łatwo się je instaluje. Widzicie, tak to wygląda ta góra tych żaluzji. Walmart. Walmart, Walmart, Walmart. Tylko trzeba wybrać dobrego sprzedawcę z dobrymi opiniami i musieliśmy chyba dwie z tych, bądź trzy były zepsute, bądź nie pasowały, oddać z powrotem do sklepu. I wtedy zwrócą Wam pieniążki. Więc jeżeli macie opcję do sklepu, to najlepiej właśnie z tej korzystać, bo tak to będziecie się ze sprzedawcami tam użerać. Nie pamiętam dokładnie, ile mi mówili, że będzie to kosztować w Home Depot, ala wasza mrówka, ale wydawało mi się, że było ponad 4000 dolarów plus instalacja. James to zainstalował sam i ja pamiętam, jeszcze Wam powiem, że nie wszystko brałam od jednego sprzedawcy, bo po prostu nie miał takich rozmiarów. Jak widzicie, ceny są zróżnicowane. Jeżeli potrzebowałam coś na szersze okna, to były one droższe. Ja pamiętam, że na 16 czy 18 okien, ja pamiętam, że zapłaciłam za to chyba 1400 dolarów wszystko razem, bo tak jak mówię, jedne były za 90 dolarów, drugie za 50, drugie za 70. Więc jak najwięcej starajcie się kupić od jednej osoby i zamawiać. I tak jak mówię, no, ja wolałam się pobawić, żeby zapłacić 1400 dolarów, aniżeli 4000. Także polecam Walmart.
I nie mam za to płacone. <laughs> Moi drodzy, a teraz losowanie kartek na urodziny. Wklepuję adres vloga z trzech vlogów wcześniej, które było napisane, że jest konkurs, losowanie czy rozdanie, jakkolwiek to nazwałam. No i losujemy. Pierwsza osoba, Marta Bara, gratuluję i podam później mój e-mail adres, bądź można też się ze mną skontaktować przez Messenger bądź Instagram. Druga osoba, o Basię mamy tutaj. Następna Damian. Następna osoba to Pola. Pola mi się mignęło, że napisała kilka komentarzy i zachęcałam Was do tego, bo wtedy są większe szanse. Następna Kamila, gratuluję. I ostatni Marcin Burzyński. Zobaczymy, czy ta kartka dotrze do Afryki i kiedy. Moi drodzy, moi drodzy, kolejny dzień i powiem Wam tak. Miałam do Was rozmawiać, jak widzieliście. Nagrywałam, jak wyjechałam z domu do pracy. Słońce nadal czerwone i właśnie powiem Wam, o co tutaj biega i dlaczego mamy taką mgłę. Zobaczcie. 2 dni temu tak zaczęłam czuć taką spaleniznę i myślałam, że to koło mojej pracy tylko, a to nie, to wszędzie. No i tak sobie myślałam, że może to od pożarów, ale mówię, co tam do Chicago doszły też te pożary, no gdzie tam? No i okazuje się, że doszły. I to tak, że wczoraj jeszcze obserwowałam i było w miarę okej, a dzisiaj już nawet zalecają, ja tylko wyskoczyłam po jedzenie, ale dzisiaj nawet już zalecają nosić maski, bo powietrze jest bardzo skażone. No nie jest takie aż czerwone, jak na przykład było w Nowym Jorku, ale czy tam w południowej Karolinie, ale ogólnie no jest ciepło, ale niebo jest całe Takim właśnie pyłem, takim, nie wiem, albo coś na nas sypią, albo co, bo po prostu jest taka kłęby dymu, tak jakby. No i się czuję taką spaleniznę. No teraz akurat nie czułam, ale w pewnych momentach tak się czuję. A ten księżyc to właśnie przez to, słońce przez to takie jest, no normalnie aż płomienne, czerwone. Koniec świata idzie, będzie zaćmienie 3 dni. No, ale powiem Wam, że byłam w szoku, że tak do nas doszło i właśnie mówiłam to Jamesowi i on tego nie skojarzył. Mówię, no jak nie skojarzył, cały Nowy Jork to aż tak gęsto, bo u nas to nie jest tak gęsto, tylko to jest tak po prostu jakby była mgła, tak opada. Więc ogólnie, no już dzisiaj było napisane, że jakość powietrza jest bardzo zła. Ale nie tragiczna, ale był alert na chyba 70 czy 75% było powietrze. No nie wiem, muszę tu zobaczyć, Wam pokazać, na ile jest na chwilę obecną zanieczyszczony i tak niby ma zostać do piątku. No więc tak. Air Quality Alert. Macie to pierwsze zdanie. Zastanawiam się, czy mogę w to kliknąć. O tak. Jest napisane, że nie wiadomo jak to wpływa mocno, ale no, zanieczyszcza to powietrze, jest u nas zanieczyszczone. No i zobaczmy tutaj, może jest jakiś procent, tu jeszcze wcześniej procent pisał. A 235, poczekajcie, o co tutaj chodzi? O, może zobaczcie. Zielony jest dobry, 100 jest żółte jeszcze ok. No tak od powyżej stówki już się zaczyna słabo. Tutaj to było, weszłam jeszcze raz, ominęłam tutaj zaraz pod tego Air Quality Alert i że jest do Thursday, do czwartku, ale to się zmienia. Czasami pisali piątek, czasami środa. Tu jest napisane Air Quality, zaraz tutaj pod spodem. Very unhealthy, czyli pomimo, że to są takie jeszcze dosyć niskie numery, ale powinno być od 0 do 100, jest napisane, że jest bardzo zanieczyszczone. Very unhealthy. No, także, no co, no mam nadzieję, że będzie lepiej. No, ale słuchajcie, w co nie mogę uwierzyć? Nie mogę po prostu w to uwierzyć. Więc przyszłam do pracy, mieliśmy meeting, no bo właśnie miałam przyjechać, tak nie w swój dzień. Mówię, może zwalniają? Nie. Okazało się, że powiedzieli nam, że zwalniali około 2 tygodnie temu całą grupę sprzedawców. Inside Sales zwolnili.
No i w związku z tym my teraz, bo ja już Wam mówiłam kiedyś, że my nie tylko należności, pracujemy właśnie blisko sales, pracujemy z prawnikami, nie takie, że ok, ktoś dzwoni mi tak jak w T-Mobilu i ja mu mówię, jakie są zasady płacenia rachunku albo to tego. To jest wiele bardziej skomplikowane, jeżeli chodzi o finansowanie kamperów, łodzi i innych rzeczy. No i szefowa nas wzięła i mówi na meetingu, że w związku z tym, że zwolnili wszystkich sales, to my teraz będziemy robić jakby dodatkową pracę sprzedawców. Sales. Do naszych obowiązków będzie bardziej, nie będziemy jeździli po klientach, ale będzie na zasadzie, że i zagrzał mi się telefon. A jest już wieczorek, więc teraz Wam to mówię. No, że ogólnie będziemy bardziej, jeżeli chodzi o linie kredytowe, ktoś chce zwiększyć linię kredytową, a limit, będziemy na tym się koncentrować, ale no do tego trzeba jakiegoś treningu, przyuczenia. Nie wiem, słyszałam, że ludzie no trochę narzekali. <clears throat> Ogólnie nie są happy <laughs> za bardzo, no bo wiadomo, nikt nam pewnie żadnej wypłaty wyższej nie da, a to jest tak jakby dodatkowa praca. Wiadomo, że no, firma musi patrzeć na swoje dobro i jeżeli gdzieś tam nie potrzeba tylu salesmen, no to dlatego są zwolnienia, to są zwolnienia wszędzie, prawda? Ale myślę, że część tak jak my, przedstawiciele tam account managers, będziemy się tym zajmować, no to wiadomo, to jest więcej czasu, to są inne odpowiedzialności. No fajnie by było, <laughs> jakbyśmy dostali troszkę więcej wypłaty. No ale nie sądzę, ludzie bardziej byli taka, jak byłam właśnie w pracy, była taka trochę nieciekawa atmosfera, że tak powiem, bo dużo osób nie było happy. <laughs> Nawet tam jakaś współpracownica tam na głos po prostu mówiła, bo była taka wkurzona. Taka jest sytuacja i że teraz mamy dodatkowe jeszcze rzeczy, którymi my się musimy zajmować. Także mi się wydaje, że może od nas odejść trochę osób, bo po prostu ludzie dużo już robią, na naszych głowach jest dużo takich różnych rzeczy, to nie jest jakiś tam zwykły customer service. No zobaczymy, jak to będzie. No, ale powiem Wam, że wszyscy byli zaskoczeni. Zaskoczeni takim obrotem sprawy, bo naprawdę, no to żeśmy się tego nie spodziewali. Także nie mogliśmy w to uwierzyć.
Ja nie mogłam w to uwierzyć, ja mówię, you gotta be kidding me. No, także jakby nie było wystarczająco dużo zadań, a czasami tyle jest, że ojej, już słuchajcie, nie wiadomo, za co się zabrać. Nie wiadomo, za co się zabrać. Zobaczymy, co będzie, duże zmiany w pracy i zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. Ja, moi drodzy, już zasypiam. Chciałam tylko dopowiedzieć, ci, którzy wylosowali kartki urodzinowe, dajcie mi znać jak najszybciej, co bym je wysłała na e-maila, którego wcześniej pokazywałam, bądź też na Instagram albo na Messenger. Dajcie mi znać, bo niedługo jadę na wakacje, więc chciałabym je już wysłać, żeby sobie leciały. No, tak więc odezwijcie się do mnie z imieniem, nazwiskiem, adresem i karteczki do Was polecą. Dobranoc i bye. W Polsce już jest dobranoc dla mnie, w Polsce już jest dzień dobry. Do następnego.